Hello, witamy! Znowu jedziemy w koopa w Isaacu i będziemy... No nie wiem, nie wiem, czy teraz wyjdzie tak jak poprzednio.
Rozpierdala system.
Tak, będziemy rozpierdzielać system. I nie...
Czekaj, czekaj.
Kim gramy?
The Lost. <laughs> A nie masz tutaj The Lost.
Aha, czyli...
A za... <laughs>
<laughs> Znowu Azazel.
Co jest?
Ej, dobra, to ten.
Cellar. Dobra, trudno.
Okej, nieważne.
Okej, kamień z X-em, patrz w jakim miejscu.
Ja teraz I P K K nie mam, więc już nie będzie tak ciekawie. No już mam normalne łzy. Damage up, fajnie, dobrze. To już na sam początek.
<laughs> Szczęśliwi silni.
Ej, ale, ale mogliśmy tak daleko poprzednio zajść, kurde.
Jakby nam H P up leciały bardziej, no.
No, to fakt.
To byłoby spoko.
Jakbym tak nie marnował tych serc też ja.
Liberty Cap na samym początku, what the fuck? Co to ma być?
Liberty Cap to jest to, że jak kogoś dotkniesz, to cię, to do, do go zatruwa, nie?
Nie, po prostu popatrz raz na mapę. O, co jakiś czas ma szansę, że ci odkryje całą mapę, gdzie ci pokazuje, gdzie są sklepy, bossy i tak dalej. Co jakiś czas.
A przecież my tyle odkryliśmy. Aha, faktycznie, nie, bossa nie odkryliśmy.
Nie, nie odkryliśmy.
Ty, nie wiedziałem nawet, że to tak działa.
Ja zawsze biorę Liberty Cap, bo to zawsze...
A ja zawsze taki Liberty Cap, łech. <laughs>
Może tutaj by się przydał ten epic.
Ej, nie, tamten run, naprawdę.
No, The Full wolałbym zostawić na potem.
No, zostaw na jakieś curse rooma czy coś. Czemu ja niebieskie serce?
Bo ja podniosłem, ja kamień z X-em przecież.
Wiesz.
Szodłało. <laughs>
Dobra, nie ma już.
Ała, moje ucho.
Za każdym razem jak będziesz tego używał, to mi mów. To musi być. O Jezu, o Jezu, co ja zrobiłem? Jakim cudem? Tyś tego, tyś tego użył, ja nawet nie wiedziałem kiedy.
Więc to tak działa.
Co jest grane? Ja też to... To, to działa na obydwu. To... E, mogliśmy to naładować jeszcze gdzieś, bo teraz nie mamy.
Nie naładowalibyśmy za mało było.
Aha, nie ma innego pokoju już.
No.
A. Kurczę. Ale tak lasera zostawić na ten. Ej, to, to jest fajne.
Nawet nie wiedziałem, że to tak działa w kopiarzu. Ja jak masteruję... Squeezy.
Ale ja też w ogóle nie...
Nie mam pytań.
Ja, ja na koopie to też w ogóle nie grałem tak za bardzo, więc nie wiem, jakie to są kombinacje, nie? A jeszcze...
<laughs> A widzisz, pierwszy run, okej, a drugi run już też się zaczyna.
A pomyśl, co będzie w Afterbirthie, jak oni tam dodadzą masę tych rzeczy.
Tam jest boss.
P- póki nie masz czerwonych serc, to możesz wbić do tego curse roomu. Czy się, póki masz... Ale żałość.
Dobra, to do góry idziemy, bo tam do góry było, było wszystko.
Beznadzieja. O Jezus. Dobra.
Czekaj, bo ostatnio u ciebie było bardzo mało Azazela, nie?
No, ostatnio tak.
<laughs> Pamiętam komentarze, jak u Neskota były ten. Tu ciągle grasz tylko tym Azazele. <laughs>
A potem Neskot gra lepiej od ciebie! On już, on już przeszedł matkę, nie? A ty jeszcze w basemencie siedzisz.
Kij z tym, że on zginął siedem razy, tam trzy. I się, odra i się odradzał.
Pozdrawiamy, pozdrawiam Neskota serdecznie.
Pozdrawiamy. Nie, nie, aha, Invisibility, a to działa na dwóch?
Ale mimo wszystko czekaj, chcę to użyć. <laughs> Czekaj, czekaj.
Użyjesz teraz?
No, dawaj.
<laughs> Ogień krzyżowy pojechał.
No nie, dobre.
Po bandzie, co się stało? I Soul Heart.
Co, har co tak normalnie, nie? Masz jakieś pytania do mnie?
Nie mam żadnych. Ty i twoje szczęście do Isaaca. Book of Shadows. Okej.
Pamiętasz, że kiedyś przyszedłem do ciebie, tak siadłem, pierwszy raz pokonałem szatana.
Ale nie, ty, ty masz tak zawsze.
<laughs>
Ty siadasz po prostu, pierwszy basement i już jesteś ustawiony z dziewięcioma sercami i w ogóle wszystko. O Jezu, no wiedziałem, że się będę głupi.
Nie, ostatnio... Cholera, teraz zadusałem. Tu jest kamień z X-em, ale... Bomby już nie mam.
O Jezu, nie skaczcie tak jak ja nie lubię.
Ale ostatnio mam pecha.
Masz pecha, a przychodzi pierwszy basement, drugi pokój w ogóle, H P up pigułka, druga pigułka H P up, luck up jeszcze, w ogóle ten, no.
Ja, ja tylko czekam, jak odblokujesz ten spell, The Spelunka Boy, czy jakoś tak się ten achievement nazywa, że nie możesz obrażeń dostać chyba na Necropolis, czy na ten...
A, a, a co, co się wtedy blokowuje?
Nie pamiętam.
<laughs> To... Ej, może... Aha, temporary invisibility. To nie, to na razie nie.
Okej. Okej.
Dawaj teraz i go jedziemy. A na ciebie to tylko działa. O kurde, co?
Okay.
Co się stało? Co? Ej, co jest grane? Jak go zgliczował? Co jest grane? Co zrobił? Damage up. A nie, to nie jest to.
Nie, speed... Shot speed to tak średnio.
Bierz. Bierz, bierz, proszę cię, bierz. Ja, ja myślę, że to będzie dobra opcja, a ty zbierzesz i tak wszystkie itemy.
Mówisz?
Muchy są zawsze spoko.
A, dobra, byliśmy też szumie to jebać. Idziemy dalej. <laughs>
Ja pierdzielę, co jest grane?
Albo miej podejście jak wiśnie. Zostanę Lord of the Fly i zarazem e, stan się Gapi. <laughs>
Tak, tak bardzo. O! No to żeś trafił.
Otwieranie sk skrzynek C S G O. Polecam.
Edmund, proszę! Edmund! <laughs>
Speed up. Limon Party. Ba o!
O, to, to, to jest...
<laughs>
Co? Jakim, jakim cudem?
Nawet nie wiedziałem, że tak to działa, że jeżeli cię teleportuję telepilsem.
Ale to był, to był chyba przypadek tylko. Tak mi się wydaje.
Chyba.
To był chyba tylko przypadek.
Kurde, bo tak trochę się rozgadujemy śmiechu, śmiechu, ale
No straciliśmy już kilka serc.
tak dużo.
Muchy, pamiętaj. The Emperor.
Demper potem.
Aha, ale...
Do bossa teleportuję.
No, to znajdziemy treasure room i się teleportujemy, bo nie ma nawet co. Ja zawsze robię ten błąd, że ja łażę po wszystkich pokojach jak głupi. Niby sobie tę postać maksymalizuję, bo zbieram tam itemy z, ze sklepu i tak dalej, ale...
O, o cholera, sorry.
Dzięki!
<laughs> Wiesz, przyzwyczajony jestem, nie? Mhm. Tak na krawędzi już.
Co, może, może się boję, że, że, że ten, że coś dupimy teraz. To, to, już, to już nie jest I P K, to już nie jest to.
Nieważne.
I pyromaniak. To już nie jest to. Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, będzie być be bezpieczniej.
Będzie bezpieczniej, tak.
Bezpieczniej.
Ghost baby, może być.
Mm, dobra, walić.
Może ci oddam to serce, bo ci trafi raz i będzie po tobie. O Jezu. On się, on się uwziął na mnie, więc...
Okej, teraz jest już łatwiejsza wersja. Dobra. Hej, hej!
Okej, nie jest źle.
Cube of Meat, wolałbym jakiegoś H P upa, może jakie... Aha, byliśmy przecież.
<laughs> Byliśmy już, dobra.
<laughs> Aż tak dobrze nie ma.
Kurczę, mamy dwa serca, to jest, to jest, to jest cienko.
Nie no, i, i... Szczęście wiśni. <laughs>
Wiśnia, pomyśl o Gothicu. To ci, to ci da siłę.
Bezimienny płacze.
<laughs> O Jezu, ja latam, dobra, to dobrze, dobrze wiedzieć, bo...
Ja wyślę ci tego mema. Bo z fanów ktoś coś tam u mnie zrobił, że tam Bezli za mną płacze.
Uwaga, rozwalam gówno z muchą.
<laughs> Kurwa. Ćwikłą, kurde. Klucz. Dobra.
Weź do tego, bo to ci zamienia ten monetę na serca.
Nie. <laughs>
Mój, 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 mój najgorszy fail.
Pamiętam twoje pierwsze odcinki.
<laughs>
Pamiętam. O cholera.
O, ten pokój, cholera. Nie, nie, nie.
Sorry. Sorry, sorry.
Zgadujmy się, gdzie idziemy, bo, bo możesz mnie pociągnąć tak, że pociągniesz mnie na samo dno.
Wciągnąć.
Bez skojarzeń, Wiśnio, proszę. Aj, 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 aj. A ja miałem strzelać, no dobra, zapomniałem.
Okej.
Ajajaj, muchy. Watch out, watch out!
Dobra, spoko. Hmm, hmm, hmm. Może być... Ale z bossami walić. Dobra, najpierw bo...
Eee, gdzie jestem? Cholera.
Pojawiły się tam, gdzie był boss. Oh.
Właśnie chciałem się zniknąć, żeby ci nie zmarnować serca. Cholera, może być ciężko.
Dobra, dam radę. Just do it. I jeszcze ta cięższa wersja, nie?
Pip! Pip, naprawdę?
Hmm.
Ale przerypane.
Wiesz, otworzyłbym te skrzynki, ale boję się, że mi ten pająki wyskoczą.
Wiem, no. To będzie jeszcze gorsze.
Okej.
O, to jechałeś go. Ło!
Będzie jeszcze trzeci? Nie, to dopiero na niczych jest.
Na szczęście. Soul Heart. To, to mogę ci go zmarnować?
Możesz.
Dziękuję.
O to właśnie chodzi, żeby było zabawnie i ryzykownie.
Nie, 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 co mnie? No patrz, co ty robisz! Ciągniesz mnie ekranem na sam dół, na samo dno.
O cholera.
Oj, oj, oj! Ja mam Cube of Meat, zabrałem ci. Przepraszam.
W sumie tobie się bardziej przyda, jakby wbić.
Wiesz, ja nie za bardzo potrafię tego używać. Znaczy się wiem, wiem, że...
A nie, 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 nie. Podwójna bomba. Podwójną bombę trzeba.
Kurczę, muszę patrzeć, gdzie ja jestem, bo nie chcę... Nie chcę za bardzo zrąbać.
<laughs> Ale ten... Chociaż na tyle szatanem, a że jestem diabełkiem. <laughs> Przejdę kaku.
Tak, no.
Never ending story. O, odkrył całą mapę.
Aha. Oj, niedobrze, straciłem połówkę serca. Fuck, holy shit.
Aha, czyli tam na dole jest. Hmm.
Ja polecę się tutaj. Oj, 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 oj. Niedobrze. By mnie trafiło.
Okej.
Szlag by mnie trafił.
Mogę lecieć. <laughs> Wlatuj tam bokiem. O właśnie.
Okej. No dobra.
Boże, co mi się tyle mógł udało na zbierać?
No, nie, nie, nie zabiły się jeszcze. Oj, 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 oj. Dobra, troszkę go trafiłem.
Szkoda, że nie można otwierać skrzynek.
Health up. O, jest! Health up, paczek!
Szczęście wiśni.
Bad Penny, nie, dobra.
<laughs> Srasz pod siebie, kiedy zbierasz monety.
Nie, to to jest...
A, to jest to. To jest dobre, ale dla niektórych bossów. Tak naprawdę. Ciężko to zastosować.
No. Domyślam się.
Okej.
Kurczę, przydałaby się klucz teraz. Przydałaby się klucz. Polska... O w dupę, o w dupę.
Wiesz, nie bez powodu miałem z polskiego dwójkę też.
Nie wiem, gdzie ma Gardy Junior ten, ten...
On nie strzela, to jest ta wersja, która nie strzela.
Próg. Nie mam, nie wiem, gdzie ma próg tego. Bo chciałem Cube of Meatem ją załatwić. Go! Nie wiem, czy to jest on, czy ona. Myślę, że Gardy to jest ona akurat.
H P up. Puste serca, nie? Ale dobra, że...
Ale, ale jest, ale jest, to jest ważne. Serce się znajdzie czerwone, to z tym problemu nie będzie. Na łumbie tego jest w pizdu.
Lewo, prawo. Na ranę chyba się nie opłaca póki co. W sumie na, napieprzasz nieźle. Szybko strzelasz.
No dość.
O cholera, jestem. <laughs> Bum, bum, bum.
Dobra, Cube of Meat. O! Muszę się nauczyć tego używać w końcu. Dobra, to nic, to nic nie zrobiło, no ale...
Mm, takie gówno to ja mogę cały czas z rana ten...
<laughs> Co? Ale to, tak, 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 takie z kukurydzą?
Wypu wypuszczać siebie.
<laughs> Takie, żeby ci podrażniło odbyt? <laughs>
Po kebabie.
O Jezu, jak on przyspieszył.
To jest z głową Isaaca.
A, ja nie mogę otwierać skrzynek i tak.
Wiesz, dobry kebab piecze dwa razy. <laughs>
Na wejściu i na wyjściu.
Dokładnie.
Kurczę, próbuję ich tym Cube of Meat troszeczkę tak.
Ja właśnie też próbuję zawsze Cube of Meat, a <laughs> potem przegrywam.
Czekaj, co to jest?
The Horn chyba to było.
Nie jestem pewien. Tears up i knockback, bierz, to, to samo dobro. No szybciej, szybciej strzelamy, dużo szybciej.
Czyli szybciej.
Oj! Bym się wrypał tam właśnie. No, to jest ten mój błąd powszechny.
Dobra.
Wow. Cube of Meat mnie obroniło.
Spoko, już zdejmuję.
Meat Boy mnie wzywa. <laughs>
Też będę nagrywał <laughs> mi twoje. Już tak dawno zapomniałem o tej grze, dopóki jej nie nagrałeś.
Ale, ale przerąbane jest...
O cholera, Johnny Cage.
Prze, przerąb... Przerąba... <laughs> John Cage! O kurde, dorąbał mnie, no.
A teraz, a teraz będą ten... Mówili ten... Przepraszam, za dużo Gimpera oglądałem. To Gimper wymyślił. O chuj.
John Cage?
Mhm.
Serio?
Przecież tak tego bossa nazywał.
Ale ja myślałem, że, że ja to bardziej sobie nawiązałem do John Cena. <laughs>
A...
I The Cage, nie?
Też można. To jest tak jak spada i ten...
Nie wiem, ja... Nie wiem, ja u Gimpera kilka odcinków oglądałem. Jeden chyba jak The Losta, w The Lostem grał. Bo byłem ciekawy tej postaci po prostu.
Gimper spoko człowiek.
Więc raczej u niego wielu runów nie oglądałem, chociaż mi ludzie mówią, idź poglądaj Gimpera, się dokształć cwelu, bo nie umiesz grać, kutasie. No, ale tego, także wiecie.
H P up? Nie, serce.
Ach, przyda, przydałoby się.
No. Bo czasem leci te serduszko, że H P up i jeszcze cię leczy.
No.
Okej, znowu.
Patrz jak napieprzamy teraz. Jeszcze knockback mamy od tamtego.
Gdzie jest? Aha, boss jest tutaj. Dobra, do sklepu się nie opłaca.
Ups.
Tam jest wybuchowy, to zajmij się tym wybuchowym właśnie.
Okej,
Wiecie...
Ale mam fajną mordkę. Kamień z X-em. Mogę stawiać bomby?
Mm, chyba nie, ale dobra, to ja postawię, a ja ci wpłacę ten, bo za mało masz od Donation Machine.
Mam, no, a znaczy się staram się, ale nie zawsze mi wychodzi. Ostatnio cały czas coś wpłaca tu.
O, w sumie nie wiem, przy jakich kwotach jeszcze się odblokowuje coś fajnego, ale patrz. Dość sporo.
Przy pięciuset chyba. Przy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć się odblokuje chyba stopwatch, nie?
Stop ono to jest przekozacki ten.
Ja, ja, mam, ja mam ten broken stopwatch na razie i też był przekozacki, a ze stopwatchem cały run to jest już wygrany po prostu.
No. Ale zanim się wpłaci ten...
No. Trochę zajmie.
Bo w After to chyba będziesz miał wszystko od zera, nie?
Nie wiem. Nie, to jest, to jest D L C, to nie wiem jak to będzie działać.
No i to jest trochę... Może, co to był za item? Widzę, że tutaj jest.
Eee, czekaj. Trail of Tears. To dawaj.
A to jest dobre. To jest dobre, na szatana zwłaszcza. Bo biegasz w kółko i szatan potem w... wlatuje właśnie w te twoje łzy.
No w sumie.
Na kilka... O, jak on odbił.
Ty, a ciekawe co by było, gdybyśmy zebrali Holy Mantle. Czy obydwoje byśmy mieli?
Ciężko po... Kurde, gdzie był boss? Bo tutaj po lewej.
Muchy, muchy. Spawnuj.
A, zapominam. Raz.
Oj, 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 oj.
Dwa. Nic.
O, fuck, serio.
Hmm.
O, szkielety! Nie, blokujesz mnie ekranem. Mam nadzieję, że to jakoś naprawią w Terberfie, bo to jest, to jest, to jest przykre, że kogoś można ekranem ściągnąć w dół i zabić.
No. <laughs> Przepraszam. Dobra, raz.
Chociaż jak oglądałem te streamy, to tam już było coś tam naprawione nawet. W tym sensie, o jest.
O, właśnie.
W tym sensie, że na przykład jak ktoś był dalej, to było pokazane u góry, że tam jest player dwa. Widziałeś chyba zresztą sam, nie?
Tak, widziałem, widziałem.
Kurde!
A, to ty. Myślę, że moje.
To ja.
A bier, dużo serc już jest.
Dużo! O Jezu, on jeszcze żył.
Mm, dobra, raz się żyje, serce. Nie, gówno.
Bäh.
A, tu już mama.
Matka już! A ona będzie tylko biła. <laughs> To jest, to jest bardzo, bardzo fajne, tak?
A wiesz, jak można fajne mamy zgli- zgliczować?
Nie.
Pokażę ci potem.
Oj, na mnie się rzuciła, nie zauważyłem.
Bo to jest tak, o Bożrasza! To jest tak, że stoisz tutaj, jak masz Cube of Meat i wyskakuje ręka, ta ręka ci nie zadaje obrażeń, a Cube of Meat bije.
Wow!
A matka ci nie może tak normalnie uderzyć, jak stoisz tutaj. To jest taki knif.
Ja wiem, słyszałem, że kiedyś na poprzednich wersjach był glitch, że u góry nie mógł cię w ogóle Brimstone trafić, jak stałeś u góry.
O cholera.
Uuu!
Trochę tutaj zepsułem.
Dobra, nieważne.
A to już się tym zajmę.
Wiesz co, ja myślę, czy nie iść do katedry, bo nie wiem, czy sobie w ogóle z tym yy, poradzimy z The Lamb. The Lamb jest dalej. A ja w katedrze też chciałem coś podblokowywać, w sensie, w sensie Polaroid, nie?
Hmm.
Boss Rush, o, myślałem, że zniknął.
Hmm.
A I P K to jest, czy nie? Bouncing Tears.
To nie, to jest Boston Tears. Nic takiego.
Ale Bouncing Tears jest w sumie dobre.
Ale dla ciebie byłoby dobre.
No.
Abyśmy nie przeszli bez rusha. <laughs> Raczej.
Ale tam wypada dużo serc.
Nie zawsze.
Zazwyczaj. Jak ja, jak ja przechodziłem, to zazwyczaj wypada.
Ale zazwyczaj dużo czerwonych.
No ale mamy Lump of Coal, to chociaż tyle dobrze.
Znaczy, tylko że ze Rafał tak naprawdę.
Ty też. To, to, to zwiększa damage po prostu trochę, z tego co wiem.
Mm, tylko że na... Czym dalej, tym większe, większe obrażenia, nie?
No to muszę go trafić. Czekaj, bo nie chcę tak, żeby trafić siebie. Okej. <laughs> Dobra.
Jest problem.
Jaki? O, spacja! No tak, ja, ja mówiłem, że mi się spacja zacina, że to się psuje.
<laughs> Spacja się zawiesiła.
Profesjonalny tech, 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 technik Mateusz, naciskaj bardziej z tej prawej strony, bo inaczej się glitchuje.
A tak klikam, ej, co jest? Kurwa, jestem tak przyzwyczajony, że z lewej.
<laughs> Wiesz, ma bugi w kompilacji, coś tam nie wyszło, więc muszę to...
Aha, teraz widzę, że w ogóle mapy nie widzimy.
Amnezja.
No, dobra gra kiedyś.
No.
A już. Przejadła się.
Przejadła się, bo wszyscy nagrywali i tak. Ale i tak dwójka nadal się nie przejadła, bo nikt w nią nie grał, bo uważałem, że to gówno, a to tak, tak naprawdę bardzo.
Range down.
Czemu tego nie było przy I P K ku?
The Lovers. Dobra, The Lovers może przydać. Czemu cały czas są te potwory? <laughs> Zauważyłeś, że chyba to jest trzecie pomieszczenie, że cały czas oni są?
Tak, widzę, widzę właśnie.
Boże, ile tego jest? Aha, cztery. Ta mucha, jeb. <laughs> Kamikadze.
Okej, nie, dobra, dobra, jakoś to idzie, spoko. Eee, nie strzelaj we mnie! Nie, okej.
Trzeba być cały czas w ruchu, to jest spoko.
Tak, wiem. Tylko też nie zawsze to działa, jeżeli trzeba być w ruchu i się nagle wróci. Co? Ty! Wypada więcej serc, weź to.
No, już na ten etap to.
Czekaj, co robiła piątka, bo nie pamiętam.
Chyba przelosowuję itemy.
Yy, restartuję to całe to piętro. Moglibyśmy wyzbierać...
To jest dobre, jeżeli jest się na tych niższych pomieszczeniach.
Wiesz co, ale tutaj też może być dobre, bo tu może być kilka tych y, soul heartów, y, w sensie tych kamieni z X-em, nie?
No patrz, bo ja nigdy nie, dalej nie pamiętam, gdzie to jest.
No ja tak, ja, ja pamiętam, już się nauczyłem. Nie ma ich tutaj. To jest tak jak weź wróć na chwilę.
Okej.
To są te kamienie, tylko tutaj jest jeszcze jedna kreska. I to jest kamień z X-em. To są te kamienie.
Aha, dobra. Nawet nie wiedziałem.
No, ciężko to leżeć. Na Wikipedii siedziałem piętnaście minut, się na to patrzyłem i porównywałem z grą, żeby to znaleźć. Bo w końcu się nauczyłem.
Potem, a potem Szczerbatek wrzeszczał. <laughs> Pominąłeś kamień z X-a.
A Szczerbatek tak rzeczy. <laughs> Nie no, bo Szczerbatek to wiadomo, on już, on już w tej grze jest tak obeznany, że to... No to mnie pociągnąłeś za sobą, no co?
Sorry, a ja prawie że zginąłem, gdyby tak nie zrobił, wiesz? <laughs> Mam też jedno serce.
To może ci je oddam, bo...
Okej, z nim to jest gównem, nie wiadomo. Okej.
Czy pomóc ci?
Okay. Nie, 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 nie. Mogę zginąć, jeżeli... Okej. Cholera.
Możesz zginąć i tak i tak.
I użyłem tu lover, żeby te serce zebrać, ja zdążyłem zebrać. Zjebałem.
Wiśnia zjebałeś.
Zjebałem.
<laughs> Wiśnia zjebałeś.
<laughs> Ciężko się gra w koopie, <laughs> mimo wszystko.
No ciężko, ciężko się gra. Chyba że teraz następnym razem ja będę grał tym yy, postacią, a ty dzieciaczkiem. Tylko że um, umiesz padem?
Jestem za.
Bo nie wiem, czy da się...
Nauczę się.
Chociaż tym się chyba też da. Dobra, zobaczymy. Na razie kończymy.
<laughs> Trzymajcie się.
Żegnamy. Na razie.